O, faktycznie.
O, kurwa, tardy jebane, tardy. Chuj wam w dupę, leszcze, kurwa. Geje i lesbijki, kurwa, jego mać. Ale się kurwiłem. Kurwa, dawno się tak nie wkurwiłem.
No komuś kurwa.
Koleś, kurwa, na ostatnim tym zabił, kurwa, Hagarę, dostał stack, kurwa. No ja pierdolę, stary. U mnie by było, że zaraz, kurwa, nie wiem, a dostałeś to stack. Ale oni mnie, kurwy, nie lubią, skurwy syny jebane, dziwki.
Stalkuj.
Ups. Przybiłeś teraz ty.
Niech go, kurwa, auto potrąci, skurwiela jebanego. Kurwa. Napisałem, kurwa, nie, kurwa! Muszę na bloku teraz, kurwa, bo inaczej nie da rady. Co to, kurwa, jeszcze mi odepchnęło w powietrzu, jakie popierdolone. O chuj. Wszedłem w bańkę, znaczy w tego Weissblocka i mnie pierdolnął w powietrzu, gdzieś od, odrzuciło mnie jeszcze w tył. <laughs>
cztery cztery. Marian, weźmiesz tego przy trapie? Czy mam go stunować?
Tak, wezmę go.
Okej.
Ty tego drugiego weź.
Ja biorę drugiego, ty go zabijesz potem.
Ty, ani razu zabijesz tego jednego blisko, co stoisz.
Już się powoli stakujcie.
Dobra, leżą.
Został jeden przy niebieskim, stakujcie się.
Dobra, Nadine, ja zresetuję tego.
Viruzek reset.
Wysadzaj.
Ja dobrze to wszystko zrobiłem.
Pierdoliłeś.
Spierdolili to się oficerowie, jak dali kurwa ring temu pierdolcowi jebanemu.
trzy, dwa, jeden, go.
Kurwa mać. Kurwili mnie tylko tym i tyle.
Pierdol się do lawa.
Nie, że kurwa u nas pierdolonej farmy nie ma jeszcze na te kurwa bossy. To kurwa jakimś pedałom rozdają lód kurwa i pierdolą później, że gość cały czas failuje kurwa. Jakie kurwa tutaj są konsekwencje? No po chuju fest.
Do tyłu.
Ale kurwa ja nie dostanę, bo, bo kurwa no po co? Ja failuję kurwa, to ja nie mogę dostać, nie? Ale jak ten kiep kurwa pada co próbę, to chuj, no trzeba mu dać kurwa, może, może nie będzie padał jak będzie miał.
Pamiętajcie o sulfurasie. Dobra, na Marka.
Jak się wkurwiasz, to będzie
Kurwa. Co jak się wkurwia?
Nie robię większego D P S jak się wkurwiam. Wkurwiłem się po prostu i kurwa, nie wiem. Spierdolę tą klawiaturę zaraz.
A robi ma siedem to level.
A chuj mu w dupę też, kurwa.
trzy, dwa, jeden, go.
Kurwa, pedały. Coraz gorzej, coraz gorszą poprzeczkę mam, kurwa. Coraz wyżej mi stawiają. Muszę, kurwa, przebijać D P S typów, którzy są pięć razy kurwa, lepiej ode mnie pobierani, kurwiele
Dawaj od razu tranku.
Komu?
jebani.
Komu?
Nie, bo nie mam przecież tego, kurwa, nawet. Ja mam komu.
Na lewo do tyłu, o lol. cztery cztery.
Wikidakor, weź sobie jednego.
O, postaram się. Też słabo może być.
Ja mam, stunuję ci, czy nie?
O, to stunujesz, no.
Dochodzi, dochodzi. Dobrze. Dochodzi po lewej, mało ma H P. No.
To, gdzie?
Przy młocie był.
Dupie, kurwa. Kiepie, kurwa, ślepy jesteś do chuja.
Idzie szybko, bo jest w miarę blisko młotka.
Kurwa Grzegorz, kurwa, fitki znał jednego.
Blazing Hitsy do tyłu. Intermission za osiem, jeszcze spoko.
Dobijać, dobijać. Lepiej dobić szybciej.
Dobij, dobijcie, dobijcie.
Dobijcie.
I ściąg tak puszada.
Dobijcie jebanego Ada.
Hero.
Hero.
Przecież Grześ nie odpali, bo straci na twoje.
No, podpa.
Nie, ja potiona zostawiam na później, kurwa, bo będzie mi potrzebne, jak kurwa będzie ostatnia faza.
Pierdol.
Lepiej kurwa później go wykorzystać, jak będzie miał damage na przykład zwiększony czy coś.
Zaraz World in Flames na krawędzie.
Rozbiegacie się tam.
Pamiętajcie, że po tym na gwiazdkę.
Kurwa, no nie mogę tego przeboleć, stary, tego rajdu dzisiejszego, ja pierdolę.
Na gwiazdkę.
Masakra po prostu. Aż chyba sobie muszę zapalić.
Uważajcie na
Living Meteor w mele.
Meteor.
Uwaga, bo będzie na mele.
Uważajcie na
młocie.
Tak jakieś?
Odsuńcie się.
Ja pierdolę, stary, weź mnie stąd. Jeszcze kurwa na mnie ten...
Blinkuj się!
Zamknij mordę, kurwa, lepiej.
World in Flames za dwie. Na krawędzie.
Ja wiem, kurwa, kiedy się mam blinkować.
Odrzucaj już.
O chuj, zginę. Dobra, zginąłem.
Dobra, zginąłem.
Ja kurwa nie miałem gdzie uciec, nie miałem gdzie uciec.
Kurwa. To czemu go nie odrzuciłeś?
Kurwa. Ale, Ale to, to nic, coś, nic tego by nie było,
Szybko resa.
Masz resa, piam, piam.
bo i tak bym nie uciekł nigdzie, bo by był...
Cicho.
Reznij go.
Dwa, dwie linie tego było.
Szybko resa dajcie mu po prostu.
Piam.
Ja zaraz zginie, kurwa, sama.
Ward in Flames, uwaga.
Tiam, masz resa na
Tiam, reśniesz go czy nie reśniesz?
Lol.
Resaj go teraz, będzie faza.
Rebuk na mnie.
Dobra.
Całe szczęście.
Dzięki, Marian.
Zbieramy się na Marku.
Spoko. Ale po co odbijaliście go, jak on był przy krawędzi?
Po co go odbijacie? Ja...
Bo on był przy samym mnie.
Na niebieskim.
Na niebieski.
Miałem pozwolić, żeby wlazł na mnie?
Dobra, nieważne.
Bić.
Dobra, ja będę odrzucał ten meteor.
Dobra.
Spoko, ja kurwa w takim razie się nie zajmuję.
No to odrzucaj.
Jest pięć.
Odsuńcie się od meteora, wreszcie.
Odsuńcie się, bo już jest
Bread of Frost za, y, ten, za bossem, biegniemy za bossa.
Za bossem.
Za bossa.
Dobra, ja idę do... Ja...
Masz y, tego, bubla, idź tam, biegnij.
Wiem, widzę, widzę.
Meteor leci za bossa.
Gdzie jest ogień? Gdzie jest ogień?
Entrapping Roots. O, ogień jest pod bossem. Przy nodze.
Gdzie są ruty? Gdzie ktoś się spełnią ruty?
Odrzućcie meteora na...
Ruty są za bossem.
Dobra, okej, okej.
Ruty za bossem będą.
Ruty za bossem, tak powiedziałem, obok ognia się.
Taunt, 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 szybko, szybko, taunt, taunt. Tauntuj!
Kurwa, tamtuj!
Dobra, teraz wciągnijcie go.
Wciągnijcie meteor.
Wciągnijcie go tego jednego trapa.
Jest.
Czemu odbiliście?
Ktoś go odbił.
G Z. Dobra.
Gramy.
Dobra, jest w trapie.
Bijemy.
Do Bread of Frosta.
Koło was.
Nie.
Nie ma.
Rozglądajcie się, bo ja na razie go z tyłu.
Ognia nie ma. Gaś z tyłu, gaś z tyłu.
Nadine, czyli jak on
Dajcie hero na tego, na wiruska. Dajcie hero na wiruska.
Ja nie mogę.
Viruzek
Patrzcie, czy są mi.
Nie ma.
No to nie ma na razie, jest czysto.
Powiedz mi, jak będzie druga bańka.
Ruty, gdzie są, gdzie są ruty? Widzi ktoś?
No
Dobra, Trochę.
Ruty za bossem, ruty za bossem.
Tauntuj, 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 tauntuj,
Tauntuj Wego.
Ogień koło rutów, lecę tam.
Tauntuj bossa, tauntuj bossa. Czemu ty tam idziesz?
Nie idź tam! Dobrze.
Dobra, już jest okej.
Lecę tam pod bossem, jest ognie są.
Yy, Anduriel, przy nas ogień, przy nas ogień, szybko. Gaś ten najbliżej nas. Bić, bić, bić. Dobrze, gaś ten najbliżej.
Dobra, teraz kurwa leży, nie ma chuja, leży ten szmaciarz.
Jeszcze raz. Nawet masz locha i te sprawy?
Mam locha, wszystkie odpałki na ciebie. Możesz przejść przez ogień. Rucy za osiem, pamiętaj.
Rozglądajcie się po prostu.
Rucy...
Za bossem.
Nie Rucy. Szybko zmieniamy pozycję. Do Bread of Frosta.
Gdzie są rucy?
Prucy są z tyłu, przy N P C-ach.
Tauntuj, tauntuj, tauntuj bossa. A ty lecz. Tauntuj bossa.
Stańmy w jednych. Dobra, chodźmy na drugie, chodźmy na drugie.
Kurde. Nie wiem, czy zdążę. Może?
Zostałeś loch.
No wejdzie, Weszedł.
Jest.
Dobra, chociaż padnę to ten.
Dobrze, bicie.
Dobra, Mar bo tu trzeba gasić, znaczy nie Marian.
Jest, koniec, kill.
Gratki.
G Z.
Dzięki.
Taki ma być kill.
Aha.
Nice.
O to chodzi pan.
Jest trinket! O.
O,
Żeście się nakrzyczeli.
Ja biorę trinket, chuj mu w dupę, Cinder.
A co?
I Monta wszyscy nidują i zobaczcie, jaki fajny trinket, jaki nek jest zajebisty.
No ja Neka by przytulił na maina.
Bierz, bierz, meka nam nikomu innemu
No,
Znaczy, no, dla mnie jest wisiarski, więc jak...
trzeba meka. Nikomu.